Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie, jak widzicie znajdujemy się przed willą Elvisa, która podobno jest już ukończona, więc serio, chciałbym zobaczyć, jak to wszystko wygląda i w sumie zareagować na tą willę. Okej, więc ziomki, przekroczyliśmy już tutaj bramę wejściową i elvisoo powinien gdzieś tutaj przed willą się znajdować, więc serio, jeżeli jesteście ciekawi mojej reakcji na tą willę, koniecznie oglądajcie ten filmik do samego końca, bo na pewno będzie się działo, ale jeszcze zanim to przypomnę wam o tym, że jest jedna bardzo ważna funkcja na YouTubie, jaką jest przycisk subskrybuj. Jeżeli go klikniecie, no to po prostu żadnego filmiku nie przegapicie, więc mega się opłaca, a są one tutaj codziennie, więc ty, ja tu widziałem gdzieś elvisoo. Elvisoo, gdzie się schowałeś?
Viva! Viva Las Vegas! Witam w mojej posiadłości.
Dzień dobry, witam pana elvisoo, chciałbym zwiedzić willę.
Witam pana, welcome, welcome, alright. Witam bardzo gorąco w mojej kalifornijskiej willi, witam pana serdecznie. No i tak, jeżeli chodzi o wejściówki do muzeum, <laughs> żartuję.
O, a dobra, no to chodź, idziemy. Co?
Zacznijmy od tego pokoju, stary, bo jest warty uwagi.
No, jak dla mnie serio, na małej przestrzeni dosyć sporo zmieściłeś tutaj.
Dokładnie, małej przestrzeni, a tu masz tyle szczegółów.
Więc spoko, spoko. Co tutaj masz tak właściwie dalej?
Zacznijmy od ważnych informacji, stary. Uwaga, uwaga.
Mhm.
Ponad 500 godzin pracy i 53 pokoje.
Mhm. Okej, to jest ciekawe. 53 pokoje. Nie wiem, jak to zmieściłeś, ale zobaczmy.
Ponadto, zobacz to, stary, sam ogród na środku willi. To uznajmy, robi wrażenie, okej? Po prostu je robi.
No, powiedzmy, powiedzmy.
I uznałem, stary, że będę robił coś trochę innego od ciebie, bo gdyby ta przestrzeń w środku była pełna, to miałbym taki sam problem jak ty. Jak to zaaranżować, co nie? Więc uznałem spoko, będzie pokoi trochę więcej, będą mniejsze, ale dzięki temu nie będzie takiego czegoś, kurde.
Mhm.
Bo wiesz, ja już, stary, mając tyle pokoi, miałem takie, już nie wiem, co w tym pokoju dać, a co byłoby, gdyby tych pokoi było ponad 100, co nie? Naprawdę. To byłoby przegięcie.
Nie no, nie, mogły się po prostu większe robić.
No nie chciało mi się tak szczerze, no nie chciało mi się.
Dobra, o, tutaj widzę, że...
Dobra, pierwszy pokój, specjalnie dla ciebie, panie pianisto. Robiłem go tylko z myślą o sobie, stary, już to mówiłem na odcinku.
<laughs>
Tak to, stary, wygląda, więc zacznijmy, no, nasze zwiedzanko, stary, tego pokoju. Jeśli chodzi o opłatę.
Dobra, tutaj masz jakieś... Ciekawie wyglądają te lampy u góry.
Tak, no nasze willowe żyrandole w stylu brytyjskim i uznałem, że skoro mam tyle szczegółów, jeżeli chodzi o zewnątrz, to dałbym też wewnątrz, wiesz, żeby było serio to intrygująco zrobione wszystko.
Mhm, dobra.
Nie taki styl bardzo brytyjski, ale mi się podoba, co nie? Te wszystkie całe takie daszki, tak.
Nie no, jest spoko. Więc co tutaj masz dalej?
Idąc dalej, jest klatka schodowa i jakby zacznijmy od tego, że tu jest mnóstwo drzwi, stary, więc tu masz ogólnie koblarnię jeszcze przy okazji.
Okej, dobra, dobra.
Tu trzymasz swój cały kobel i w ogóle ważne info. Teraz w każdym pokoju daję te całe krzaczki, wiesz, tam takie ładne.
Nie, one są mega spoko.
Mega spoko to wygląda. Wiesz co, do góry przejdziemy sobie trochę później, ale teraz pójdziemy sobie bardziej tędy.
Mhm.
W tym pokoju jest taki bardziej tylko przedpokój co do wszystkiego, bo tu masz normalnie taką małą i praktyczną łazieneczkę, żeby sobie wbić za potrzebą.
Dobra, dobra.
Proszę bardzo.
Mhm, no malutka.
Malutka, skromna, ale złota, co nie? Bo ściany są bardzo złote, bo uznałem, że skoro tak lubię złoto, to sobie dam <laughs> ściany złote, co nie?
Nie no, całkiem spoko, spoko.
Co mi szkodzi.
Co masz dalej?
No fajnie to wygląda. Idąc dalej, mamy tutaj, mój drogi kolego, kolejny pokój, który jest takim bardziej przedpokojem, wiesz? Więc tutaj sobie wejdziemy sobie tylko trochę później, bo tam jest góra tylko, wyższe piętro jeszcze.
Mhm, dobra, dobra.
Polecimy teraz sobie bardziej tędy jeszcze, mój drogi. I tak to się ogólnie wszystko prezentuje.
Okej. Okej, tu masz jakieś pudełka na kwiatki, co nie?
I w ogóle my zaczęliśmy od góry, ale spoko, okej. W tym miejscu jest taki mój pokój stricte ogrodniczy, ale mi się bardzo to podoba, wiesz? Mam tutaj takie swoje temki, żeby móc dbać o swój ogród i ponadto stary, szczerze, jeszcze za żadnym obrazem nie ma przejścia i na razie nie będzie, okej?
A tu masz tajną bazę. A.
Tak szczerze między nami.
No dobra, dobra.
W tym miejscu jest moje biuro, gdzie sporządzam dokumenty odnośnie pozwu na ciebie, który szykuję, ale to już się okaże później. Nieważne, stary, nieważne. Ty ogólnie wiesz, szykuję bardzo ważne informacje, stary, w ogóle jesteś skarpetką, wiesz?
Mhm. O. Dobra, więc tak, co tutaj jest dalej?
Tutaj jest moja wędzarnia, tu przepalam swoje amerykańskie steki, żeby były krwiste, czyste, amerykańskie. Tu właśnie jest moje całe lokum do tego całego przedsięwzięcia. No i też tutaj zauważyłeś, że wszystko jest kwieciste, w azalie kwieciste, dokładnie.
Mhm. Dobra, szczerze, jakby spoko, ale aż tego jest za dużo po prostu.
No ja wiem, stary, tak samo jak u ciebie na przykład z tymi liściami dżunglowymi, co nie? Ponadto widzisz te całe szczegóły, jeżeli chodzi o półpłytki na sufitach?
Mhm.
Tak to jest trochę przemyślane, że na przykład pod dywanem można dać jakieś glowstone, co nie? To akurat w tym przypadku tego nie ma, bo są wszędzie żyrandole, ale tak to stary jest ogólnie zaaranżowane, że wszędzie nad takimi płytkami są glowstone'y, a do góry jest dywanik, co nie?
Mhm.
Żeby było oświetlone i żeby nie było problemu z mobami. Tutaj jest klatka schodowa i się poniekąd kończy ta połowa piętra, żeby teraz tam przejść, musimy obejść w tym miejscu, stary, wiesz?
Dobra.
To jest może trochę dziwne, ale uznałem, że to byłoby to ciężko zrobić.
Dobra, dobra. I co tutaj masz dalej, okej?
Idziemy teraz tędy.
Czyli musimy się wrócić, dobra.
Musimy się, byczku, nasz powrócić.
Okej, hop, hop.
Tyk. Też zamykaj zawsze za sobą drzwi, co nie? Żeby było tutaj wszystko ważne, to jest bardzo ważne, więc lecimy dalej, gościu, lecimy dalej, tędy do tego miejsca.
Ale po co?
Tu już w ogóle byliśmy chyba, okej.
Okej, dobra, tu już byliśmy, więc tak.
To jest też ciekawe, że ta willa jest taka ogromna, że jak ja szukam jakiegoś pokoju, to chodzę 5 minut i sobie myślę, gdzie ja go dałem, gdzie ja go zbudowałem? <laughs> Mocne, strasznie mocne.
Dobra, no i to jest właśnie taki minus największy. Za dużo jest tych pokoi po prostu moim zdaniem.
Tak. Idąc tędy, masz widok za $1 000 000, stary.
Mhm, dobra, to jest całkiem spoko, myślę.
Ładnie to wygląda, no.
Dobra, więc tak, lecimy dalej. I co teraz chcesz mi pokazać?
Tędy idąc, mamy moją zbrojownię, gdzie mam swoje kowadła, stoliki do robienia itemów netherytu, zbrojki jakieś tam prowizoryczne chociażby były dekoracyjnie. No i tak to się właśnie tutaj ma, co nie? Wygląda myślę, że spoko, dywanik oczywiście jest zrobiony i są te całe, o których mówiłem, glowstone zrobione też bardzo fajnie.
Mhm. Ale mógłbyś już dać lampy, elvisoo.
No są lampy przecież do góry, żyrandole są.
No w sensie lampy, lampy, patrz, lampy tutaj.
A jakbyś tam pociągnął, co? Co?
elvisoo, tutaj nie ma wszędzie glowstone.
Nie może być wszędzie, bo nie wszędzie masz te płytki i by było widać, wiesz, na suficie glowstone, co nie?
Ale na podłodze na przykład.
Więc tak to jest. No właśnie, no nie może być, bo to jest stare piętro i to będzie widać pod spodem, czaisz, nie?
No ale jak już glowstone, no to ja bym dał jednak lampy.
To jakbyś to stary jeszcze oświetlił tą lampę, żeby był redstone tam.
Ja ci powiem, że ja jestem takim...
Dobra, tego nie widać, stary, od tego zacznijmy. Dobra, w tym miejscu uznałem, że skoro jestem najbogatszy teraz na serwerze, to nie będę miał jednego enchantingu.
Ale nie jesteś, elvisoo. elvisoo, ale nie jesteś.
Jestem.
Ale niby w czym?
Mam najbogatszą willę według widzów.
Ale najbogatszy to nie jest kto ma...
Ja się pytałem widzów o to.
Ale elvisoo, Ja mam więcej nederytu od każdego z was wszystkich łącznie.
Ale jednak taki skąpy, że nie wziął udziału w miejskim turnieju, co bał się.
No nie, po co wydawać pieniądze?
Bo możesz to wygrać i się wzbogacić kilkukrotnie.
Ale ja nie mam żadnego aksolotla nawet.
No w sumie racja, coś w tym jest. A widzisz, a mógłbyś mieć. Dobra, w tym miejscu mamy więc dwa enchantingi, ponieważ żeby było bogato, zrobiłem dwa. No bo jednak wiesz, jeden to jest dla każdego takiego domku przeciętnego, ale uznałem nie. U mnie ma być bogato i tak oto właśnie stary jest. Więc dzięki temu masz wszystko na 30 level i to aż dwa, jakby się jeden zepsuł, można sobie użyć drugiego.
Mhm.
W tym miejscu jest pokój z akordeonem, żeby można było sobie pograć.
Okej. Okay. Akordeon, ale przecież akordeon to nie jest akordeon.
Tutaj jest.
To jest pianino.
Mylisz się, to jest rosyjski akordeon.
Dobra, nie wnikam.
No okej. I teraz dalej mamy symetryczny pokój co do drugiej strony. Jak widzisz, że sobie tutaj chodzimy jakieś 10 minut, a willa, no widzisz jaka jest.
Mhm. O, a co tutaj jest?
Tam jest stare wejście na górę, do którego przejdziemy sobie później jeszcze.
A tutaj?
A spiżarnia tutaj jest, taki bardziej magazynek.
Uuu, spiżarenka.
No, tak samo jak po drugiej stronie to wygląda. Okej, idąc dalej, mamy pokój donatorów ogólnie, taki sobie tutaj zrobiłem bardzo fajny, też taki dość spory.
Mhm.
I użyłem też stary bardzo tego fajnie, mi się to bardzo podoba.
Dobra. O, to jest ciekawe akurat wejście.
Tak, my to sobie stary wspólnie w ogóle odkryliśmy, co nie? I to jest taki sztos, ja tego tak bardzo lubię używać. I też ciężko jest tego często jakoś, wiesz, użyć do aranżacji.
Hop, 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 hop.
I szkoda, że to nie wchodzi do niczego. I to byłoby takie piękne, gościu, błagam.
Ej, to byłoby fajne, gdyby w doniczkach było.
Minecraft zrób to, nie? Tutaj jest klatka schodowa, żeby sobie zejść niżej, ale do niższego piętra przejdziemy sobie, jak skończymy to.
Okej.
Idąc tędy jest moja jadalnia.
O, tu masz jadalnię, okej.
Tak, masz ciasto, żeby sobie zjeść.
Nie mogę zjeść, elvisoo, ale mogę je tak wziąć, o.
No, no, no zepsułeś mi ciasto!
Ale je zjadłem, jedny...
Pani Basia piekła specjalnie dla mnie dzisiaj rano. Stary, to ja mam teraz zrobić.
No upieczysz sobie nowy, wychilluj, wychilluj.
To ja... Nie, pani Basia upiecze. Dobra, lecimy dalej, stary. W tym miejscu jest taka ogólnie stricte sypialnia dla każdego, żeby sobie tutaj każdy mógł być się zdrzemnąć, oczywiście z opłatą.
Mhm.
Tak to wygląda.
A, za opłatą.
Tak, i stary też, żeby ci oszczędzić czasu.
Przecież nikt tu nie będzie spać, elvisoo.
No, chyba że, no wiesz, no jakby wiesz, stary, wille się to może jest dziwne, ale się ocenia po ilości sypialni, co nie? Po ilości w ogóle łazienek, basenów, tak to właśnie, stary, wygląda w willach.
Mhm.
Dobra, idziemy zaraz, stary, tędy na klatkę schodową, żeby sobie zejść niżej.
A masz basen w tej willi?
A myślisz, że ja miałbym go nie mieć, stary, naprawdę? Myślisz? Dobra, idąc tędy, zaczniemy sobie, stary, wiesz co? Zaczniemy sobie od centrum.
No, no.
W ogóle teraz na początek w ogóle, stary, nie patrz, tylko patrz w dół, patrz w podłogę, patrz w podłogę, idziemy sobie na sam środek. Patrz w dół, stary, cały czas, patrz w dół, patrz cały czas w dół, patrz w dół, Agentix, dobrze.
Mhm. No.
Nie, nie tak to będzie, ale spoko, okej. To jest teraz, stary, ogólnie, <laughs> okej, już wystarczy, wracaj, Agentix, wracaj.
No dobra, no wracam, no.
<clears throat> Dobra, zobacz, to jest idealnie po drugiej stronie środka, co nie?
No, no. Mhm.
Widzisz. No i tak, zaczniemy sobie od tego tutaj pięterka. No i idziemy, stary, idziemy zaraz tędy. Tu jest taka naprawdę, mi się wydaje, że ładna klatka schodowa. Podoba się?
Okej. Nie no, jest spoko.
Sporo szczegółów, co nie? Ona właśnie tam prowadzi na górę. Też te schodki bardzo ładnie użyłem designersko, żeby było wszystko totalnie zaangażowane w tą willę, każdy schodek. Dobra, już sobie przejdziemy do tego piętra niższego jednak.
Okej, dobra, to lecimy i co tutaj masz tak właściwie?
Tu już byliśmy, <clears throat> więc idziemy teraz sobie tędy bardziej. Tutaj jest pokój na wynajem bądź kupno, więc jeżeli jesteś, stary, chętny, to możesz sobie normalnie...
Nie, ja chcę willę kupić jak już.
No okej, pogadamy o tym kiedy indziej, okej, ale to masz sobie zobacz, stary, telewizor klasyczny z lat 80. kupiłem do wystroju willi, taki wiesz, najbogatszy, jaki mógł w ogóle być kiedyś. Tutaj mamy taki pokój też stricte pszczelarski, żeby mógł sobie zdobywać pszczółki.
No, no.
Wiesz czemu? Bo dzięki nim masz miód, a dzięki miodu wiesz co masz?
Po co, po co? Co masz?
Świeczki. Bardzo ładne do wystroju willi.
A, no w sumie faktycznie, faktycznie.
Mi się podoba. Tu jest pokój Endu, ale nie byliśmy w Endzie, więc są tylko enderchesty.
Tu dalej. <laughs>
<laughs> Śmieszne, ale tak jest, stary. Tu jest największa biblioteka na serwerze. Podoba się?
O, no i spoko.
Taka naprawdę obszerna, jeżeli chodzi o ilość książek.
Chociaż w sumie tak można się spierać co do tego, bo niby masz tutaj dużo książek, jeśli chodzi o jeden pokój, to faktycznie masz tutaj najwięcej książek w jednym pokoju, ale w sumie to chyba w mojej willi jest tak więcej regałów ogólnie takich z książkami.
No. Oj, to stary, zobaczymy jeszcze, bo to ma sporo pokoi jeszcze, wiesz, naprawdę sporo pokoi, więc zobaczysz jeszcze, no. Ale tak to mi się bardzo właśnie podoba. Idąc tędy, mamy pokój do robienia banerów, żeby można było sobie flagi Ameryczki oczywiście konstruować, bo jest to bardzo istotne.
Mhm. No.
No i tak, taki skromny pokoik mi się bardzo podoba, a tutaj jest pokój maciochowy. Wiesz czemu maciochowy? Bo dałem tutaj żółtą pościel po to, żeby macioch go wynajął albo kupił.
Czemu? Ciekawe.
Biznes? Biznes, mordeczko, no pewnie, że tak. Dobra, to jest takie już bardziej bliższe wyjścia. Tu jest taki pokój, żeby wiesz, to jest jeszcze właściwie pokój klatki schodowej, więc to jest taki tutaj bardziej, żeby było zrobione designersko, ale za to tutaj masz taką ładną ławeczkę, żeby sobie usiąść, tu jest garderoba, żeby móc sobie coś schować ewentualnie, wiesz jak to wygląda, co nie?
Mhm.
I to jest już pierwsza połowa tego piętra.
Mhm, no i dobra, jesteśmy dalej. To teraz tędy, tak?
Teraz pójdziemy sobie tędy, stary. Tu masz tak samo właśnie garderobę.
O, gdzie ja to widziałem?
Nie wiem, ale Abra mi to zaproponował, żeby zrobić, na pewno.
Ale wiesz, gdzie to widziałem?
Albo Macio? Nie, w filmie, w tym amerykańskim filmie, co oglądaliśmy razem, nie?
No nie, w willi Agentixa jest identyczny stół.
Mam licencję, cicho bądź.
Elviso, nawet patyki do te kije bilardowe ułożyłeś identycznie.
Ale ja mam kulę, a ty nie masz kuli.
Nawet się nie postarałeś.
Ale ty nie masz kuli, ja mam kulę chociaż, co? Ja w to chociaż mogę grać, stary, co? Dobra, jak będzie pod tym filmem, uznajmy 2000 łapek w górę, to robimy turniej bilarda w Minecrafcie, moi drodzy, więc łapkujcie.
Kule... Okej, dobra.
Dobra, lecimy dalej. Tu jest, uwaga, uwaga, czytaj informację na głos.
Okej. A jesteś może bogatym przedsiębiorcą szukającym lokacji na swój interes? Dobrze trafiłeś. Willa Elvisa, jak na razie Elvisa, i oferuje idealną lokację pod twoją działalność gospodarczą. Napisz maila i zajmij ten pokój pierwszy, zanim to zrobi twoja konkurencja. Elviso.
No właśnie, pogadamy o tym kiedy indziej.
Dobra, to na razie tutaj już możesz zamienić na Agentix, bo ja to chętnie wynajmę.
Wbijaj, mordo!
No, tylko ja bym ci radził taką jedną rzecz.
Dobre, nie? Tak, słucham.
Ten basen powinieneś zrobić na takiej zasadzie, że te tutaj wodorosty powinny być tak trochę niżej.
Mi się to właśnie stary podoba, wiesz, ale to nie jest jeszcze stary wszystko.
Ale stary, to jest zielone.
Wbijaj do mnie, ale to jest tak zrobione, żeby było naturalnie, stary.
W basenie zielone.
Teraz wbijaj za mną, stary, bo to jest hit. Tu masz normalnie hit.
Tylko nie zgiń, zjedz sobie, żebyś nie zginął, co?
No.
Dobra, lecimy teraz tędy.
No.
Uwaga! Nie wychodź, byku, nie wychodź. O nie!
No stary, bo zaraz się utopię.
Jednak tam nie wbijemy, stary, wychodzimy, jednak tam nie wbijemy. Ale ogólnie jest nawet wejście, żeby sobie wbić do naszych aksolotli, żeby wiesz, sobie z nimi tam popływać normalnie, ale nie zawsze ci na to pozwolą, wiesz, bo pilnują wejścia normalnie, mają tam swoich bodyguardów, które pilnują wejścia, więc nie jest lekko, żeby do nich tam wbić, wiesz, tak w skrócie, no, tak to wygląda.
Mhm. Dobra, co dalej?
W tym miejscu jest moja kuchnia, gdzie tworzę swoje steki amerykańskie, słynne już.
Ale już miałeś inne miejsce do robienia steków.
Ale tutaj jest, który magazynuję.
A, no to jest co innego.
W tych beczkach.
To jest magazyn, tak?
No kuchnia, kuchnia, no. Tam była wędzarnia. Tutaj jest przejście do takiego pokoju bardzo przemysłowego, gdzie masz wszystko zrobione.
Okej, tutaj. O, hops, hop.
Jeszcze nie, jeszcze nie, poczekasz sobie troszkę, no.
A, dobra, poczekaj. Tutaj musi być, bo tu jest pusto. A, nie.
Tam nie jest pusto. Tam masz kuchnię, byku, tu masz kuchnię. Dobra, idziemy zaraz tędy. I tutaj jest ten pokój, w którym byliśmy, to jest pokój alchemiczny, też bardzo fajny, taki bardzo zaaranżowany.
Dobra, dobra.
Tutaj jest pokój stricte dekoracyjny, pod azalię, żeby ich po prostu było można użyć, bo są bardzo ładne, mi się bardzo podobają.
Nie no, jest tu ich sporo.
Tak, a teraz to byłoby na tyle i lecimy na najwyższe piętro, czyli pięterko numer 2. Tu jest wejście na pięterko najwyższe w mojej willi, więc zapraszam pana bardzo serdecznie.
Okej.
Jest ich ogólnie kilka, bo to piętro nie jest takim właśnie korytarzykiem jak wszystkie, tylko dzieli się na tam, takie wiesz, osobne pokoiki, co nie?
Okej, hop, hop. O.
W tym miejscu jest moja sypialnia, gdzie jest moje jedyne serce oceanu.
Mhm.
W tym miejscu nagrywam dla widzów odcinki, tak, tylko komputer...
Ale tu nie masz komputera, jak to robisz?
No w naprawie jest! Zepsułeś mi go ostatnio, stary.
A, możliwe.
No, <laughs> możliwe. Między innymi, dobra, okej. Tu jest jeszcze moje wyrko, oczywiście bardzo praktyczne, żeby nie było takiego powiedzenia, elvisoo, nie masz wyrka.
Gdzieś go widziałem już taką metodę zastosowaną.
A gdzie mordo?
Na czyimś jachcie pewnym.
A to nie znam akurat, nie znam kolegi. Tu jest moja piecykarnia, gdzie możesz sobie normalnie przepalić rudy diamentów, jeżeli jakiekolwiek posiadasz. Ja mam akurat 23 rudy diamentów, bo jestem bogata na serwerze, a ty nie masz pewnie.
Ale elvisoo, ty ile ty tego posiadasz?
No. 23 rudy diamentów w Deep Slate'cie.
A diamentów?
W Deep Slate'cie, nie wiem, nie liczyłem nigdy. Zbyt dużo, żeby liczyć, wiesz, pogubiłbym się.
<laughs> I ty się uważasz za bogatego. <laughs>
No, pogubiłem się w liczeniu. Dobra, lecimy dalej, stary. Tu też jest taki w ogóle spiżarnia.
No to elvisoo, to się nie pogrążaj dalej.
Tak to wygląda. Siema.
Okej, dobra. Więc ty.
<laughs> Hehe, siema. A teraz wejście jest po drugiej stronie do czegoś symetrycznego, ale minimalnie innego.
Siema. Dobra, to gdzie teraz idziemy, elvisoo?
Idziemy teraz na idealnie drugi koniec willi, czyli drugą stronę, która jest symetrycznym pokojem do tamtego. Takie nawet bym ujął, że odbicie lustrzane.
Czy jest identycznie to samo, tylko co innego, czy...
Nie, nie do końca. Jest jeszcze inny pokój tam, wiesz, ale w tym samym stylu, więc lecimy, lecimy.
Aha. Dobra, dobra.
To jest tutaj oczywiście. A drzwi kto zamyka po sobie?
No nie ja, ja jestem Agentix, najbogatsza osoba na Milionowicach.
Jesteś frajer, który nie ma zasad, okej, <laughs> naprawdę. Lecimy tędy. Tutaj masz ogólnie portal do Netheru mój, piękny.
Okej. O, to jest coś innego. Myślę, że tu masz te same pokoje, tylko w innym kolorze.
Nie. Mówisz o pokojach w kolorze?
Mhm. A, no dobra.
<laughs> No.
Jednak miałem rację.
No trochę racji było. Tam siema.
elvisoo.
Dobra, przechodzimy teraz do ostatniego miejsca na piętrze trzecim, czyli do mojego magazynu. Znaczy trzecim.
Dobra, dobra.
Mówię na to drugie, bo jednak parter to nie jest piętro pierwsze, co nie?
No, no.
Więc gdzie to jest?
Coś w tym jednak jest.
Pokaż mi.
Musimy teraz się przejść tędy, zapraszam pana bardzo gorąco. I lecimy, czekaj, gdzie było tam wejście w ogóle?
Dobra.
Tak teraz myślę, jak tam wejść. <laughs> Śmieszne, co nie?
Ej, elvisoo, ale gdzie ty masz tam wejście?
No szukam, szukam. Zawsze sobie idę przed siebie i się jakoś znajduję, wiesz? Tu jest, o tu jest wejście, dobra, tu jest wejście.
O, dobra.
I ta willa jest zbyt duża po prostu, wiesz? Dobra, wchodzimy tędy, to jest taki pokój byle jaki, żeby można było sobie usiąść, a tu jest największy magazyn na serwerze.
Uuu, elvisoo.
Masz w willi swoich 400 milionów creeperów, więc się nie odzywaj. Zobacz, magazyn jest na skrzyni ogólnie, więc nie mało, wcale nie mało. No i uwaga, uwaga, hicior. Ty nie masz tego, widzisz, ty tego nie masz, ja to mam.
Czego?
Mapy.
Przecież ty masz tak malutką mapę.
A wiesz, stary, co jest śmieszne? Teraz sobie daj FOV 30. Daj sobie teraz stary FOV 30.
Mam Optifine'a.
Okej. I spójrz teraz na nasz szpital miejski, widzisz go?
Widzę.
On jest, moja willa jest taka wielka, że ten szpital zmieściłby się w moim ogródku w środku willi, czaisz?
U mnie też.
No właśnie, stary, no beka po prostu straszna.
U mnie by się zmieścił w fontannie, o ile się nie mylę.
<laughs> Idąc tędy, stary, masz pokój gościnny dla osób, które tutaj by chciały do niej jakoś wpaść, na przykład na weekend, na przykład tutaj sobie jeszcze wpaść i mają nawet swoją własną łazienkę.
<laughs> O, to jeszcze tutaj jest więcej pokojów.
No pewnie.
O, tu masz jedyną pełnowymiarową łazienkę, tak?
Tak, dokładnie.
<laughs> Lol, ale trzeba się tu nachodzić, żeby tu trafić.
No ja mam, stary, w całym kompleksie dwie łazienki, kilkanaście sypialni, kuchnię, restaurację, wszystko, stary, tutaj jest okej. Pani Basia nam wszystko tutaj oczywiście gotuje. No i tak, to byłoby, stary, wszystko, więc teraz sobie przejdźmy jeszcze do ogródka w środku, który jest również bardzo ważnym aspektem tej willi.
Dobra. Okej, hop, hop. I którędy się tam idzie?
Zapraszam. Zaraz zobaczymy, trzeba znaleźć.
Okej, dobra, hop, hop. No i tak, tutaj już wychodzimy. No i tymi schodami na dół, tak?
No podejrzewam, że tak, podejrzewam, że tak.
Okej, dobra, hops.
Tędy. No.
No, wiesz co?
Konkret.
Tak szczerze, on wydawał mi się, że będzie większy.
No wiem, ale to jednak jest samo, wiesz, sam środek willi. Więc no cóż, i w ogóle ponadto, stary, mam zamiar ogarnąć do willi dwa beacony, wiesz? To będzie też mega fajne.
Bikony?
Dwa beacony, no.
No nie wiem, spoko.
Do fontanny sobie je wrzucę.
O, w ogóle stek mi wypadł gdzieś. Elvisoo, chcesz dostać steka?
Nie, mam swoje.
Ale jak go znajdziesz, to dostaniesz dodatkowego.
Ty w ogóle wiesz, jakiego miałem wczoraj ogromny XD? Ja tak sobie siedzę w jakimś pokoju willi, patrzę za okno i myślę, złodziej wspina się po linie na mój dach, co nie?
No, no.
A to lama sobie tam zwisała. <laughs> Dobre, nie?
<laughs> Co? Dobra, więc którędy teraz, żeby do wyjścia?
Mocne strasznie. Do wyjścia? Zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że tędy.
Chyba tędy. Dobra, więc elvisoo, ja ci dziękuję bardzo za...
Tędy. Jak oceniasz willę?
W sensie spoko.
Dziękuję.
No dobra, no to trzymaj się, elvisoo.
Cześć!
Cześć, dobra, więc ziomki, słuchajcie, ogółem serio, elvisoo moim zdaniem zrobił spoko willę, jednak jedyne co mi nie pasuje, bo szczerze, ja bardzo tego nie lubię, kiedy są takie małe pokoje i tu ich było po prostu dużo, ale to jest już bardziej takie moje zdanie, bo serio, w mojej willi przykładowo pokoje są naprawdę ogromne A tutaj się czułem trochę tak, jakby były przymałe, ale to jest już kwestia gustu, więc jak ktoś woli takie, to spoko. Ja ogółem wolę po prostu, jak są większe przestrzenie, więc cóż, myślę, że willa naprawdę mu spoko wyszła. No i cóż, w tym momencie myślę, że będę już powoli kończyć ten odcinek, więc dziękuję wam za oglądanie do samego końca. Koniecznie oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Byłoby mi naprawdę mega miło, gdyby każdy zasubskrybował. No i serio, byłoby to bardzo, bardzo przyjemne, więc serio ziomek, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze, to koniecznie zrób to teraz. No i cóż, ja dziękuję wam oczywiście za oglądanie do końca, do zobaczenia na następnym filmiku, no i cześć!